Przechadzał się spokojnie mężczyzna środkiem ulicy z szeroko rozstawionymi nogami i lekko przygarbioną sylwetką. Za nim szli skłóceni studenci medycyny.
Mówię ci, że ten starszy pan ma wyraźne objawy hemoroidów.
Stwierdził Zenek.
Ależ nie, wydaje mi się, że to raczej kwestia problemów z kręgosłupem.
Ripostował Karol. Zawarli zakład i zbliżyli się do starszego pana, prezentując mu swoje opinie.
Dzień dobry panu. Studiujemy medycynę i postanowiliśmy się założyć. Zenek twierdzi, że borykasz się z hemoroidami, a ja uważam, że masz problemy z kręgosłupem. Kto ma rację?
Starszy pan uśmiechnął się.
Niestety żaden z was nie trafił w sedno. Mój problem nie leży ani w hemoroidach, ani w kręgosłupie. Otóż mam kłopoty z planowaniem. Chciałem puścić bąka, a skończyło się na tym, że się zesrałem.